Zróbcie ze mną unboxing rzeczy przywiezionych z domu. Na pierwszym miejscu jest taki duży stolik. Pasek cytrynowy do odkamieniania czajnika, bo w Lublinie jest mega duży. O! Merci marcepanowy. <laughs> Tego się nie spodziewałam. Pojemniczki do przechowywania z Ikei. Naczynie żaroodporne do piekarnika. Poduszka na krzesełko. Element mopa. Dwie miseczki. Duża miska, przyda mi się. Kawałek patelni. To kiedyś była cała patelnia. Urwała jej się rączka, ale uważam, że dalej jest, można jej używać. W tym pudełku były dwa kubeczki i sztućce. Mamy jeszcze taką łopatę do patelni i półeczkę. Czas na drugą torbę. Mamy tutaj drugą poduszkę, bo na jednej śpi mi się mało wygodnie. Takie techniczne rzeczy typu nici, nożyczki, taśmy. Te rzeczy przydadzą nam się jeszcze później, bo będzie filmik z urządzania pokoju, a wtedy one naprawdę zrobią robotę. Rękawica do czyszczenia kibla. Kolejna część mopa. I ostatnia paczka. Ostatnia część do mopa, słuchajcie. Lampeczki. Suszarka na sztućce. Moja monsterka. Przeżyła noc w zimnym samochodzie, więc bijmy jej brawo, naprawdę pogratulujmy jej bycia dzielną. No śliczna jest, kocham ją. I znajdzie swoje specjalne miejsce w tym pokoju na pewno.